Drogi pracodawco, te gadki o tym, że na moje miejsce masz pięciu albo i więcej chętnych, możesz wsadzić sobie głęboko w dupę, jebany kłamco. To już nie te czasy, że można było bezkarnie traktować pracownika jak śmiecia. Ten z kolei bał się otworzyć gębę i szacunek do siebie spuścił już dawno w kiblu razem z poranną kupą. Teraz szefuncio ma doceniać solidnych, rzetelnych pracowników. Skąd ty, pajacu, weźmiesz tych pięciu na nasze miejsce, skoro ludzie przejrzeli na oczy i za psi chuj nawet nie robią, bo 800 plus i jakieś różne dodatki dają podobną miesięczną kwotę dochodu? Bez żadnego użerania się z idiotami w pracy, bez żadnego słuchania popierdolonych poleceń kierownika, który osiągnął to stanowisko tylko dzięki swojej umiejętności lizania rowów wyższym przełożonym. No chyba że ci chętni na moje miejsce to najnowsi ubogacacze kultury, wszelakiej maści adwokaci, lekarze wyskakujący z pontonów. Tyle że oni nie przybywają tutaj, aby pracować. Po chuj, skoro Europejczyk jest na tyle głupi i będzie łożył na nich, nie mając samemu żadnego finansowego zabezpieczenia. Czas najwyższy, aby dobry pracownik zaczął być szanowany przez pracodawcę.